Tomasz Kaczyński, dzień dobry, zapraszam na magazyn Gminy Lubicz. Centrum Usług Społecznych w Lubiczu, Gminna Biblioteka Publiczna oraz Gmina Lubicz zapraszają na spotkanie z Katarzyną Żak, aktorką i wokalistką, która podzieli się swoimi refleksjami, doświadczeniami i inspiracjami ze świata teatru, filmu i muzyki. Spotkanie z pochodzącą z Torunia artystką odbędzie się 8 października w Lubickiej Przystani Integracji przy ulicy Toruńskiej 36A w Lubiczu Dolnym o 18:00. To powrót gwiazd do gminy Lubicz w ramach cyklu Spotkań z pasją po wakacyjnej przerwie. Wstęp jest wolny. Z Katarzyną Żak będzie można porozmawiać o jej karierze i najnowszych projektach. To doskonała okazja, aby poznać kulisy pracy na scenie i poza nią.
Słuchacie magazynu Gminy Lubicz.
Zbliża się termin jesiennego wywozu odpadów wielkogabarytowych w gminie Lubicz. To doskonała okazja, aby pozbyć się starych mebli lub innych dużych przedmiotów, które zalegają w piwnicy, w garażu czy na strychu. Aby skorzystać z odbioru, należy zgłosić listę odpadów najpóźniej 5 dni roboczych przed terminem wywozu. Osobiście w Urzędzie Gminy Lubicz w pokoju numer 1 lub 5, telefonicznie pod numerem 56 621 21 28 lub 56 621 21 38 i mailowo gk@lubicz.pl. To bardzo ważne, gdyż wywóz realizowany jest wyłącznie na podstawie zgłoszeń. Firma nie objeżdża gminy w poszukiwaniu gabarytów. Odbiory odpadów rozpoczną się 20, a zakończą 27 października. Gmina Lubicz udostępniła pełen harmonogram na swojej stronie internetowej oraz w mediach społecznościowych. Warto pamiętać, żeby nie wystawiać żadnego sprzętu elektrycznego i elektronicznego, opon ani odpadów budowlanych. Te można oddać bezpłatnie do PSZOK-u.
To jest magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń.
2 października w Lubickiej Przystani Integracji odbyły się uroczyste obchody Dnia Edukacji Narodowej. Było to wyjątkowe spotkanie, podczas którego władze gminy doceniły uczniów, nauczycieli, dyrektorów oraz przedstawicieli placówek niepublicznych. W trakcie uroczystości nauczyciele, którzy w sierpniu uzyskali stopień nauczyciela mianowanego, otrzymali akty mianowania oraz złożyli uroczyste ślubowanie. Natomiast w ramach programu wspierania edukacji uzdolnionych dzieci i młodzieży 19 uczniów otrzymało nagrody wójta gminy Lubicz. Przyznano również specjalne wyróżnienia za aktywność społeczną, wolontariacką i samorządową oraz dodatkowe nagrody, które trafiły do osób kierujących gminnymi jednostkami edukacyjno-opiekuńczymi. Pełną listę nagrodzonych we wszystkich kategoriach znajdziecie na stronie internetowej lubicz.pl. W części artystycznej publiczność mogła podziwiać występy uczniów i absolwentów szkół gminnych. W trakcie uroczystości nagrody, wyróżnienia i gratulacje wręczali Monika Lewandowska, zastępca wójta gminy Lubicz, oraz Marcin Różycki, przewodniczący Rady Gminy Lubicz. Zastępca wójta odczytała również list Marka Nicewicza, który ze względu na inne obowiązki służbowe nie mógł być obecny na tym wydarzeniu.
To jest magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń.
Julia Bejger w piątek 3 października oficjalnie objęła funkcję sołtysa Lubicza Dolnego. Wcześniej wygrała wybory, które odbyły się po rezygnacji dotychczasowej wieloletniej sołtys tej podtoruńskiej miejscowości Alicji Zielińskiej. W zebraniu, które odbyło się 23 września, uczestniczyło 123 mieszkańców. Julia Bejger zdobyła 120 głosów. Serdecznie gratulujemy nowej pani sołtys i życzymy powodzenia.
To jest magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń.
Powstanie zintegrowana oferta inwestycyjna Metropolii Toruńskiej, w której skład wchodzi również gmina Lubicz. We wrześniu w Centrum Kulturalno-Kongresowym Jordanki w Toruniu uroczyście podpisano list intencyjny w tej sprawie. Teraz wszystkie powiaty, miasta i gminy przygotowują propozycje terenów inwestycyjnych leżących na ich terenie. Dzięki temu powstanie portfolio gospodarcze metropolii, a Centrum Wsparcia Biznesu będzie mogło stworzyć zintegrowaną ofertę inwestycyjną. Cel? Skuteczniejsze pozyskiwanie podmiotów gotowych prowadzić swój biznes na naszym terenie. Szczegółowe informacje na ten temat znajdują się na stronie internetowej Metropolii Toruńskiej.
To jest magazyn Gminy Lubicz w Radiu Toruń.
Na koniec tego wydania magazynu mamy dla Was zaproszenie na wyjątkowe Dyniowisko, które odbędzie się w sobotę 11 października o 11 w Lubickiej Przystani Integracji przy Toruńskiej 36A. Na początek zaplanowano konkurs na największą dynię. Uczestnicy przywiozą swoje okazy, które będą mierzone wszerz i wzdłuż. Zwycięzca zdobędzie zaszczytny tytuł Mistrza Dyni gminy Lubicz, a laureaci otrzymają nagrody. Rodziny z dziećmi będą mogły wziąć udział w kreatywnych warsztatach rzeźbienia dyni i stworzyć swoje własne dzieło sztuki z wykorzystaniem tego jesiennego przysmaku. Natomiast koła gospodyń wiejskich zmierzą się w konkursie na najsmaczniejszą potrawę z dyni, kusząc aromatami jesieni i zapraszając do degustacji, oczywiście dyni. Zatem zapraszamy na dyniowisko, no i żegnamy się po kolejnym wydaniu magazynu Gminy Lubicz w Radiu Toruń. Do usłyszenia.